Witam serdecznie Państwa na konferencji prasowej Alicji Węgorzewskiej. Dotyczy największego projektu, który realizuje obecnie, czyli budowy Międzynarodowej Szkoły Podstawowej i Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w miasteczku Wilanów.
Jestem bardzo wzruszona. Dzisiaj rano zobaczyłam ten kamień węgielny, który jest darem księdza Józefa Maja, prałata świętej Katarzyny na Fossa. Ksiądz prałat dawał mi ślub kościelny, później chrzcił moją córeczkę Amelię. Kiedy powiedział: Pani Alicjo, ale ja mam dla Pani inny kamień. Mam kamień poświęcony przez Ojca Świętego w czasie pierwszej wizyty w Polsce w czerwcu siedemdziesiątego dziewiątego roku. Przeszły, przeszły mnie takie dreszcze, jak wtedy, kiedy moja mama w wieku sześciu lat kupiła mi pierwsze pianino. E, także bardzo dziękuję za, za to, że Jego Eminencja, marszałek, ksiądz dyrektor, jesteście tu dzisiaj z nami, dlatego że szczerze mówiąc wzruszenie o, odbiera mi mowę. Teraz chciałam, żeby Bogdan nam zagrał i pokazał to, czym będziemy kusić w naszej szkole.
Myślę, że takie dzieło, w którego początku uczestniczymy dzisiaj, jakim jest szkoła podstawowa i muzyczna w jednym budynku, jest bardzo ważnym pomnikiem i dziełem i dlatego wszystkim inicjatorom na czele z panią oczywiście Alicją gratulujemy. A ja osobiście się cieszę, że ta szkoła jest przy budowanej świątyni Opatrzności. Pan architekt mi powiedział, że proszę się nie martwić, to będzie spokojny projekt, nie będzie konkurencji. Ja się, ja się konkurencji ze świątynią Opatrzności, pięknej konkurencji architektury i dzieła, wcale nie boję, więc może mianowicie szkoła powstawać i oby takich dzieł na Ursynowie powstawało jeszcze więcej. Niech to dzieło i nas tutaj zgromadzonych błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.
Dzięki piękne. Z Panem Bogiem.